Minecraft. Tę grę kojarzy chyba każdy, a jej fenomen sięga daleko poza obszar gamingu i już od paru ładnych lat jest obiektem zainteresowania także badaczy. I nie wiem, czy macie tak samo jak ja, ale Minecraft kojarzył mi się zawsze z kreatywnością, bo przynajmniej w mojej bańce często mówiło się, że to taka kreatywna czy twórcza gra. No i w sumie ciężko uniknąć takich skojarzeń, skoro nawet jeden z trybów gry nazywamy kreatywnym, a już w tytule pada słowo craft, czyli tworzyć. I w którymś momencie zacząłem się zastanawiać, jak to się w ogóle stało, że Minecrafta określa się mianem gry wymagającej kreatywności. W sensie, jakie procesy zachodzą w naszych mózgach, że pozornie pustawy, klockowy świat i zestaw narzędzi zdolnych do modyfikacji tego świata sprawiają, że odpalają nam się w głowie rejony odpowiedzialne za tworzenie czy kreatywność. I w sumie to myślałem o tym tak długo, że powstała z tego praca magisterska, którą miałem przyjemność obronić na łódzkim uniwerku niespełna rok temu. A więc w dzisiejszym materiale pogadamy nieco o tym, czego udało mi się dowiedzieć o kreatywności i o związanych z nią zjawiskach, opierając się oczywiście na przykładzie Minecrafta. Zapraszam. A jeżeli ten materiał Ci się spodoba, to rozważ proszę zostawienie lajka, komentarza oraz suba na kanale, abyśmy mogli dotrzeć do większej widowni. Dzięki. Nie bez przyczyny zacząłem od nazwy gry Minecraft, bowiem naszą analizę powinniśmy zacząć już tutaj. Pierwszy trzon nazwy, mine, odnosi się do czynności kopania, czy też wydobywania surowców, co jest oczywiście niezbędnym elementem rozgrywki. Co ciekawe jednak skrywa się tu jeszcze jeden aspekt zabawy, bo wydobywanie, czyli w pewnym sensie niszczenie, to z jednej strony sposób na uzyskanie przydatnych surowców, ale z drugiej jest to także nieodłączna część tworzenia. Z kolei drugi trzon, craft, już nieco bezpośredniej odnosi się do procesu twórczego. W grze tworzymy, czy jak kto woli, kraftujemy przydatne nam przedmioty ze wcześniej zdobytych surowców, ale wydaje mi się, że druga część nazwy nawiązuje także po prostu do budowania struktur w świecie gry. Zatem już tytuł zawiera w sobie aż dwa poziomy znaczeniowe. Nawiązuje z jednej strony do procesu przetwarzania surowców, z drugiej zaś do zmiany struktury gry. Zatem już w nazwie gra puszcza oko do twórczości i kreatywności, a z kolei oba te terminy są ciągle obecne w rozgrywce. No dobra, ale jak w ogóle powinniśmy definiować twórczość czy kreatywność? Tutaj niestety nie mamy prostej odpowiedzi, bo wśród badaczy nie ma ustalonego konsensusu, a przynajmniej ja takiego nie znalazłem. Edward Nęcka, bodaj najbardziej zasłużony w tym temacie polski badacz, stwierdził w jednej ze swoich książek, że psychologia twórczości dysponuje dziesiątkami tysięcy prac, ale nie jest w stanie udzielić zadowalającej odpowiedzi na podstawowe pytanie: w jaki sposób rodzi się nowa idea?
A więc, żeby dowiedzieć się, czym jest w ogóle kreatywność i twórczość, musiałem łączyć ze sobą różne wątki. Bo chociaż kreatywność zdaje się być pojęciem, które wszyscy jakoś intuicyjnie pojmujemy, to udowodnię wam, że sprawa wcale nie jest taka prosta. Zacznę jednak nie od samej kreatywności, lecz od procesu twórczego, bo jak niedługo się przekonacie, jedno wynika bezpośrednio z drugiego. Zatem przyjmuje się, że proces twórczy to taki, który dzieje się w psychice, a jego efektem jest nowy i wartościowy wynik. I okej, to, że proces twórczy dzieje się w głowie, raczej jest jasne, ale trochę problematyczne jest to stwierdzenie, że wynik takiego procesu musi być nowy i wartościowy, bo to są przecież określenia wartościujące, a więc już z zasady uniemożliwiają one obiektywną ocenę. To trochę jakby powiedzieć, że skutkiem dodawania dwóch liczb dodatnich jest dobry wynik. No bo okej, mi na przykład liczby dodatnie mogą kojarzyć się dobrze, ale przecież nie każdy musi mieć takie same skojarzenia. I dlatego 2 plus 2 to liczba dodatnia, a nie liczba dobra, czy coś takiego. Z tym, że to nie do końca tak, bo niekoniecznie tutaj ważne jest to, jak my oceniamy dane dzieło. Uważam, że w tym przypadku kluczowe jest raczej to, czy w pierwszej kolejności osoba tworząca sama uzna efekt swojej pracy za nowy i wartościowy, a potem dopiero czy do podobnego wniosku dojdą także inni gracze, zainteresowani danym tytułem oczywiście. Weźmy na tapet przykład z gry. Na pewno wiele razy spotkaliście się z budowlami, które w jakiś sposób nawiązują do rzeczywistych lub fikcyjnych budynków. Wiele z nich robi naprawdę piorunujące wrażenie i raczej powiedzielibyśmy, że są wartościowe i nowe, chociaż tak naprawdę są odwzorowaniem tego, co kto inny już wymyślił. A to wynika z tego, że my, gracze, rozumiemy, jak trudno jest zbudować daną rzecz w grze i doceniamy wysiłek w to włożony oraz po prostu cieszy nas efekt. I okej, wiemy, czym jest proces twórczy, ale jaki to ma związek z samą kreatywnością? Ano taki, że jedno wynika z drugiego, jak przekonuje Robert E. Franken, według którego kreatywność to tendencja do generowania lub rozpoznawania pomysłów, alternatyw lub możliwości, które mogą być przydatne w rozwiązywaniu problemów, komunikowaniu się z innymi oraz zabawianiu siebie i innych. I ja to rozumiem w taki sposób, że kreatywność to skłonność do tworzenia, czyli osobę kreatywną określilibyśmy jako kogoś, kto korzysta z procesu twórczego w celu stworzenia czegoś nowego. Dosyć proste, prawda? No i jasne, znów pojawia się ta nieszczęsna kategoria nowości, ale tym razem wyciąga do nas rękę pewien węgierski badacz, którego nazwiska wciąż nie potrafię nauczyć się wymawiać, przepraszam. Ten człowiek podkreśla, że chociaż nowość jest ważna w mówieniu o kreatywności, to ogranicza się raczej do obszaru działalności, w jakim jest ona realizowana. Czyli po prostu chodzi o to, że nawet jeżeli coś nie jest nowe samo w sobie, to może być tak odbierane w odpowiednim kontekście. Na przykład zamków w Minecrafcie powstało już pewnie miliony, ale kiedy stawiamy swoje pierwsze mury i baszty, to zbudowana przez nas warownia może być uznawana za nową, nawet jeżeli dla kogoś z zewnątrz w ogóle taka nie jest.
No i okej, wiemy z grubsza, czym jest kreatywność i tworzenie, ale wciąż musimy przyjrzeć się konkretnym procesom dziejącym się w naszych głowach, kiedy tworzymy. I tutaj na pomoc przybywa raz jeszcze profesor Nęcka, który proponuje kilka schematów procesu twórczego. I nie będę was teraz tutaj zanudzać ich opisami w jakiś szczegółowy sposób, ale musimy sobie uświadomić jedną ważną rzecz. Proces tworzenia to nie jest żaden uporządkowany schemat postępowania, mimo że tak uważali kiedyś naukowcy. Nęcka twierdzi, a ja muszę się chyba tylko z tym zgodzić, że tworzenie to proces, w którym różne podejścia stale się przenikają i na siebie wpływają. I tak na przykład skutek kreatywnego działania nie musi pokrywać się z naszym wyjściowym zamiarem, bo bywa na przykład tak, że założymy sobie, że chcemy zbudować powiedzmy bazę w skale, ale nagle okazuje się, że to jest niemożliwe, bo z wykutej ściany wypływa woda albo lawa, a w efekcie czego musimy dostosować swoje plany do realiów i zrobić fajne akwarium na przykład. I tutaj chciałbym się na chwilkę zatrzymać, bo ten aspekt wydaje mi się szalenie ważny. Minecraft bowiem, mimo że jest sandboxem pełną gębą, to posiada swoje ograniczenia i to te ograniczenia są szalenie ważne moim zdaniem. A na pewno jeżeli chodzi o naszą kreatywność w grze. Bo chociaż może wydawać się to mało intuicyjne, to ograniczenia twórcze tak naprawdę pobudzają naszą kreatywność. Pokusiłbym się o stwierdzenie, że żaden akt twórczy nie odbywa się w pustej przestrzeni. Zawsze tworzymy z czegoś lub na czymś i to coś to taki cichy współuczestnik procesu twórczego, który na każdym etapie wpływa na efekt końcowy. Widać to doskonale na przykładzie ograniczenia dostępnych zasobów. Chcesz zbudować piramidę? Okej, masz tu kilka rodzajów piaskowca i baw się. Robisz pixel art, ale nie ma odpowiedniego odcienia wełny? Spróbuj może z jakimś innym blokiem. A może brakuje ci mechaniki? No to możesz stworzyć sobie modyfikację, która ją wprowadzi. Ale ciekawiej robi się, gdy gracze starają się nie tyle negocjować, co znaleźć i ewentualnie przekroczyć barierę tego, co możliwe w grze. Świetnym tego przykładem są elektroniczne urządzenia odtworzone w grze, instrumenty, kalkulatory czy nawet protokomputery. Wszystkie te projekty naginają nasze rozumienie gry, tego co jest w niej możliwe i niekiedy ustanawiają zupełnie nowe standardy poruszania się w przestrzeni gry. I w tym miejscu ujawnia się także inny ciekawy aspekt gry, który wpływa na naszą kreatywność. Chociaż Minecraft nas ogranicza, to oczywiście także otwiera nowe możliwości, oferując praktycznie nieograniczony świat z setkami dostępnych bloków, z których możemy formować rzeczywistość. Otwarcie świata rodzi jednak pewien problem, bo może okazać się, że gracz poczuje się w nim zagubiony i na przykład uzna, że nie chce dłużej grać. Minecraft walczy z tym mankamentem na parę sposobów. Po pierwsze, zawiera system osiągnięć, który działa trochę jak kompas sugerujący dalszy tok zabawy, dzięki czemu gracz może wyznaczyć sobie cel na przyszłość, a po drugie zmusza do eksploracji, bo tkwienie w jednym miejscu skutkuje zbyt dużym ograniczeniem możliwości pozyskiwania zasobów, no bo w końcu każda żyła żelaza czy diamentów w końcu się wyczerpuje.
I w ten sposób gra przymusza także do myślenia problemowego, czyli zorientowanego na rozwiązanie jakiegoś problemu, które również jest bardzo często obecne w procesie twórczym. Po trzecie, gra ma niezwykle duże community graczy, którzy tworzą złożony i różnorodny fandom, co w efekcie pozwala dłużej cieszyć się zabawą. Wiemy już zatem, że Minecraft pobudza kreatywność, bo oferuje stosunkowo otwarty świat, który jednak ogranicza nas w kluczowych miejscach. Mi wydaje się to jednak nie do końca wystarczające. Proponuję więc pewien eksperyment myślowy. Wyobraźmy sobie kartkę. Zwykłą, białą kartkę A4. Taka kartka jest otwarta na wszelkie modyfikacje. Możemy na przykład ją zgnieść albo narysować coś na niej. Jest także ograniczona, no bo ma twarde krańce. Nie możemy niczego narysować na przykład na biurku. Nie wiem, czy też tak macie, ale mnie zwykła pusta kartka po prostu nudzi i niespecjalnie zachęca do zrobienia czegokolwiek z nią. Co innego, gdy coś na tej kartce już jest, na przykład zarys komiksu, bo wtedy dostrzegam jakąś okazję do uzupełnienia wybrakowanej w moim odczuciu struktury, narracji czy też wzoru. I podobnie ma się sprawa z Minecraftem. Tutaj także doświadczamy czegoś w rodzaju przerwanego ciągu. Mamy tu puste równiny czy pustynie, gdzie czasem zdarzy się co prawda jakaś bieda wioska, ale nawet one sprawiają wrażenie wręcz nienaturalnie pustych, jakby niedokończonych. Mamy także obfitujące w zasoby lasy czy bagna, z których dobrodziejstw korzystają jednak jedynie wiedźmy czy pillagersi. Natomiast obie te grupy korzystają jednak z dostępnych im dóbr jakby po omacku, bo wiedźma gotuje potki, ale tylko w ograniczonym zakresie i w sumie to niespecjalnie wiadomo, po co to robi. A pillagersi poza najeżdżaniem na wioski ewidentnie starają się badać czy nawet dokumentować otaczającą ich rzeczywistość, ale robią to w sumie dosyć nieudolnie. A wieśniaki to już w ogóle żyją tak, jakby nie wiedzieli, co się wokół nich dzieje i tylko obracają tymi emeraldami, jakby miały one jeszcze jakąś wartość. No i są też ruiny, jakieś przedwieczne konstrukcje wzniesione przez nie wiadomo kogo i po co. To wszystko składa się na po pierwsze świat nadający symbolicznego kontekstu poczynaniom gracza, co wpływa pozytywnie na jego kreatywność, ale po drugie na otwarty na interpretację fragmentaryczny lore, którego nie znają tak do końca chyba nawet sami twórcy. I stało się bardzo dobrze, że gra skłania do pytań bez jasnej odpowiedzi, bo poszukiwanie schematu i segregowanie chaotycznej rzeczywistości to działanie typowo ludzkie i przy tym charakterystyczne dla twórczego procesu. Ale ważne jest w tym wszystkim również to, że tworząc nie tylko zmieniamy świat gry, ale także nasze jego postrzeganie. No i okej, we współczesnych wersjach może tak tego nie widać, ale gdy ja najwięcej grałem w Minecrafta, czyli jakoś w okolicach wersji beta, to sposób obserwacji świata był tak naprawdę pretekstowy.
Wodna konstrukcja na kształt statku była dla mnie po prostu statkiem, mimo że jej głównym budulcem był kamień, który w rzeczywistości to niezbyt łatwo by nadawać się do budowy statków. Albo na przykład wykarczowany las i wzniesiony na nim budynek przestaje tak naprawdę być lasem i staje się bazą wypadową, mimo że według gry to dalej jest leśny biom. Wiatrak, mimo że nie obraca się, bo nie może, jest niezbędnym elementem na każdej farmie, jaką w życiu zbudowałem, mimo że tak de facto nie ma on żadnej użytecznej wartości. Zatem, chociaż sama możliwość modyfikacji świata na danych warunkach pobudza naszą kreatywność, to trzeba pamiętać, że nie tylko świat ulega zmianie, ale także, a może przede wszystkim nawet, nasze rozumienie tego świata. Ale, ale, żaden akt tworzenia nie odbywa się w próżni. Jest to przecież zawsze zderzenie uwikłane bardzo głęboko w kulturę, bo w końcu nikt z nas nie wymyśla sobie folkloru zupełnie na nowo, a często bywa tak, że nawet duże i kompleksowe światy fantastyczne są tak naprawdę remiksem motywów obecnych w kulturze już od setek lat. Zatem mówiąc o kulturze, trzeba przyjrzeć się także kontekstowi jej występowania. Inaczej mówiąc, musimy sprawdzić, jak wzajemnie inspirują się Minecraftowi twórcy. Zadanie to nie jest proste, bo społeczność Minecrafta jest dosyć rozproszona i bardzo duża. Już na samym YouTubie kanałów o Minecrafcie, które przebijają barierę miliona subów, jest przecież bardzo wiele. A mówiąc o subach, to chyba jest dobry moment, by przypomnieć wam, że jeżeli oglądany materiał ci się spodoba i chcesz, żeby dotarł do szerszej publiczności, to rozważ zostawienie lajka oraz komentarza pod tym filmem. Możesz także rozważyć zostawienie suba na kanale. To naprawdę nam pomaga. Wracając jednak do meritum, Minecraft odegrał kluczową rolę w rozwoju fandomów w internecie. Wystarczy wspomnieć, że to na nim wybili się twórcy, którzy po dziś dzień są bardzo popularni. Musimy jednak zdać sobie sprawę, że nawet najwięksi twórcy stanowią tylko promil społeczności graczy, które zresztą wydaje się być zdecydowanie zbyt duże, by móc je jakkolwiek zbadać. Przyjąłem więc inną taktykę. Zamiast próbować skatalogować każdy przykład twórczości graczy, potraktowałem sprawę przeglądowo. Najpierw stworzyłem kilka zasad, które kwalifikują dane dzieło do badania. Uznałem, że muszą to być prace, które wchodzą jakoś w interakcję z samą grą, a zatem wykluczyłem od razu wszelkie fanarty, piosenki i tym podobne. Potem pozostałe przykłady podzieliłem ze względu na to, czym są z perspektywy technicznej i tak powstały kategorie światy, czy tam zapisy, modyfikacje, zmiany estetyczne i praktyki hybrydyczne. No i tak, światy to po prostu zapisy gry, budowle, mapki escape i tak dalej. Modyfikacje to mody, jasna sprawa. Zmiany estetyczne to wszelkiego rodzaju skiny, shadery, teksturpaki i tak dalej. Z kolei praktyki hybrydyczne to wszystkie te dzieła, które jakoś łączą elementy pozostałych kategorii, na przykład mapki, które korzystają z odpowiednich modyfikacji, albo na przykład także serwery.
I taki podział praktyk graczy okazał się bardzo owocny, bo zwrócił moją uwagę na aspekt społecznościowy kreatywności. Wiemy już, że gra oferuje pewną otwartość na zmiany, ale także ograniczenia, ale tak naprawdę to dopiero fani gry stanowią o jej kontekście kulturowym. Twórcy dali nam jakieś narzędzia i pole do zabawy, co wzbudziło kreatywność pierwszych graczy, którzy później sami już wytwarzali sobie swoją własną wewnętrzną kulturę. I mówię to absolutnie bez krzty ironii, bo jak inaczej niż kulturowo wyjaśnić można, że na przykład miliony nieznanych sobie graczy doskonale rozumie gest przykucnięcia, albo że społeczność graczy zdążyła już ustalić swoje własne normy estetyczne oraz udokumentować niepojęte ilości danych, np. instrukcji tworzenia danych mechanizmów, czy nawet stworzyć swojego rodzaju mity i legendy pokroju niesławnego Herobrine'a. I ma to ogromne znaczenie, gdy mówimy o kreatywności, bo wszystkie wspomniane elementy mogą ją pobudzać. A skoro mamy kulturę, to mamy też tradycję, którą gracze Minecrafta skrzętnie podtrzymują. Chociaż w przypadku gry raczej mówimy o trendach, bo na przykład da się zaobserwować trend tworzenia mapek parkour czy Battle Royale. I jasne, moda to zazwyczaj coś nietrwałego, ale część trendów stała się czymś więcej. Stały się tradycją, czy nawet kanonem, czyli pewnym ustalonym zbiorem niepisanych zasad, wedle których tworzymy dane dzieła. I tworzymy jest tutaj słowem kluczem, bo jak wspomniałem, wymyślanie czegoś zupełnie oderwanego od rzeczywistości graniczy z cudem. Wszystko, co tworzymy, jest w jakiś sposób powiązane z kulturą, z naszymi doświadczeniami oraz także z wspomnieniami. Zatem każde dzieło tworzone w Minecrafcie wchodzi w dialog z kulturą i tradycją. Oczywiście część z nich to nawiązania do innych dzieł kultury, co, jak przekonuje badaczka fandomów Małgorzata Lisowska-Magdziarz, jest tutaj szalenie istotne, bo dialogiczność z kulturą to według niej jeden z czynników sprzyjających powstawaniu społeczności fanów, a z kolei członkowie owych społeczności napędzają się wzajemnie do kreatywnego działania. Ale jest w tym wszystkim jeszcze jeden bardzo ważny aspekt. Skoro istnieje tradycja tworzenia w dany sposób, to spośród graczy na pewno znajdą się tacy dążący do przełamania ustalonego kanonu. Czasem się tak mówi, że jeżeli coś jest niemożliwe, to zawsze znajdzie się ktoś, kto o tym nie wie i to zrobi. To powiedzonko dobrze oddaje charakter tradycji w takim sensie, w jakim staram się go przedstawić. Ten schemat idzie zazwyczaj tak, ale miejcie na uwadze, że to może właściwie różnie wyglądać. Gracze, czy po prostu użytkownicy kultury ustalili między sobą, że coś robi się w konkretny sposób. Tworzy się więc tradycja, za którym podążamy i uznajemy za pewnik, mimo że po czasie nikt już zazwyczaj nie pamięta, czemu robimy coś tak, a nie inaczej. Z czasem pojawia się także jakiś pionier, który spróbuje iść na przekór danej tradycji i niekiedy zdarza się, że jego lub jej dokonania są na tyle dobre i innowacyjne, że zmieniają nasz sposób myślenia i w efekcie ustalają zupełnie nowy kanon czy tradycję.
W grze tak naprawdę widać to chyba w każdej większej kategorii, ale zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o mapy. Na którymś etapie część z użytkowników forów Minecrafta musiała dostrzec schematyczność dzieł wrzucanych na stronę, więc spróbowali jakoś odwrócić tę metodę i tak powstały mapki, no powiedzmy Escape Room. I te z czasem też zaczęły coraz bardziej obrastać kontekstem, stając się współcześnie nieodłącznym, chociaż chyba trochę zapomnianym elementem gry. Nawiasem mówiąc, takie poprzestawianie elementów na zasadzie tworzę nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla innych, także ma duży wpływ na naszą kreatywność. Z jednej strony zmusza nas do zaakceptowania pewnych norm estetycznych, w końcu szałas z drabinkami już raczej nikogo nie jara,
Wygląda to wszystko jak gówno, a funkcjonalność jest bliska zerowej.
a z drugiej zaś zmusza do wzięcia pod uwagę odbiorców dzieła, bo przecież naturalnie chcemy, by ci dobrze bawili się, zwiedzając nasze klockowe światy, czy używając naszych redstone'owych dokonań. Wydaje mi się, że esencją tego, co miałem przyjemność Wam przedstawić, jest stwierdzenie, że ograniczenia tak naprawdę mają wielki potencjał kreatywny. Oczywiście sandboxowy charakter Minecrafta pomaga rozbudzić w nas kreatywność, jednak tak naprawdę dopiero zdanie sobie sprawy z ograniczoności i kulturowego kontekstu świata, w którym przyszło nam obcować, sprawia, że naprawdę stajemy się jego współtwórcami. Powoli zaczyna mi już siadać gardło, co sygnalizuje, że zbliżamy się powoli do końca tego filmiku. Chciałbym jednak wykorzystać te ostatnie sekundy, by powiedzieć parę słów o swojej pracy. Przede wszystkim muszę podkreślić, że ten film jest maksymalnie skondensowaną wersją moich odkryć z pracy magisterskiej. Końcowo moja praca miała jakieś 70 stron, nie licząc oczywiście bibliografii i tak dalej. Z kolei skrypt do filmu ma niecałe 8. Udało mi się dziesięciokrotnie zmniejszyć objętość tekstu, co niesie ze sobą oczywiście pewne skutki. Najważniejszym jest chyba to, że ograniczyłem teorię do minimum, starając się wszystko zakotwiczyć w przykładach, a nie w odniesieniach do mądrych książek. Ale tym książkom też oczywiście warto oddać sprawiedliwość, więc wszystkie istotniejsze pozycje znajdziecie w opisie. Natomiast jeżeli ciekawi Was ten temat bardziej i chcielibyście jakoś dowiedzieć się o nim więcej, to możecie zajrzeć na nasz kanał, gdzie mieliśmy okazję analizować już Minecrafta z różnych perspektyw, albo zajrzeć bezpośrednio do mojego magistra, którego postaram się Wam jakoś udostępnić, ale jeszcze nie wiem do końca jak i kiedy to się stanie, bo chcę dokładnie dowiedzieć się, jak mogę to zrobić zgodnie z prawem, no ale macie moje słowo, że na pewno będę próbował. Dobra, w tym materiale to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i pamiętajcie, ograniczenia Was wyzwalają.
Dziękujemy również naszym patronom, a w szczególności Marcinowi Jastrzębiowi za sponsorowanie nas na Patronite.